Wysiedli. C cztery. Aha. Dwie C cztery poleciały. Plecy! Plecy, oznaczony. Tu jest. Masz rękę. Tam jest. Yy... Tam już się. Ta, dalej. Dalej. Leci. Ja idę po kewy. Ło, nice, nice. Ja tu nic nie widziałem przez tego smoke.
No witam, witam, ja jestem oczywiście Goldzor i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj fantastyczny materiał z bruen M K dziewięć, czyli takim nowym grałem w Warzone. Ta broń jest fenomenalna, dzisiaj to właśnie zobaczycie. E, natomiast nim przejdziemy do gameplayu, e, wczoraj w takim nowym składzie z nową osobą w drużynie pograliśmy, nie wiem, trzy cztery godzinki i zaraz zobaczycie najlepsze skrawki właśnie tej sesji. E, no a ja zachęcam was oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeżeli ten materiał wam się spodoba, bo to was nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga i mnie motywuje, także dzięki bardzo każdemu, kto tę łapkę w górę zostawi. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz jakimś cudem tego kanału, to zostaw również subskrypcję, żeby być na bieżąco chociażby z takimi filmami. Zachęcam również, żebyście dołączyli na Discorda, tam tworzy się fajna społeczność, tam ludzie grają ze sobą, będzie też możliwość gry ze mną, o to pytacie często, będzie w przyszłości możliwość gry ze mną i żeby ze mną zagrać, będzie trzeba być członkiem tego Discorda, więc tam was zapraszam, link macie w opisie. A teraz przechodzimy już do gameplaya. No tutaj macie takie przebitki z kilku meczów, bo zagraliśmy wczoraj około te dziesięć meczów bodajże, no i najlepsze akcje właśnie z tej wczorajszej sesji zaraz zobaczycie, także miłego oglądania i co? No mam nadzieję, że wam się spodoba. Robisz lubki na starcie, tak?
No, szybki drop, potem bounty.
No tak, tak.
Nie lubię dojeżdżać bez atutów, nie? Bo atuty są przydatne bardzo. Plus te flesze.
No są, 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 są. Właśnie grasz z czujnikiem pulsu, czy masz stany albo flesze?
Ogłuszający i C cztery.
Mhm. E, typ za tobą. Idealnie za tobą.
Wiem, wiem.
Leży. Jeszcze jeden.
Leżą.
Nice, nice.
Dzięki. Ale się wydarł. <laughs> O, so, so.
Słyszałem, słyszałem. Leci? Ląduje na tym. O! Lądują na sklepie.
Flagę pewnie.
Lądują na sklepie, czekaj.
No, ja biegnę też.
Leży jeden.
Dobra, ja mam sto metrów jesteś.
Dobity. Dru- drugi nie wiem gdzie jest.
O, weźmiemy sobie ten helikopter. O, jest tutaj.
Dobra, widzę, widzę.
Dobra, leży.
Leć.
Czy o Jezu, jak, jakie bronie już mieli.
Tam mieli loadout?
<clears throat> Nie, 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 ale, ale mieli na przykład tą legendarną M P pięć, którą według mnie się super strzela.
Czy, czy takie... A, no jest, jest, dobra.
Ona ma, ona ma ten celownik V L K właśnie. E, czekaj, mamy sześć tysięcy pięćset, dobra, no nic, no. Lecimy.
Idę tu na tą uzupełnienie ammo, tu pewnie będzie.
Tu mam hajs, tu mam hajs.
O, no i git, tu B S P jeszcze.
Dobra. Nie, nie puszczam jeszcze, nie?
Jeśli na tej...
B S P.
No, na tej lupie, na tej lupie. Tylko jak na lupie pokażę ziomków, to pierwsi dojedziemy, nie?
Dobra. Tak, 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 tak. Dobra, dawaj.
Kurde, przez przypadek misklika zrobiłem. Ajajaj.
A masz doposażenie czy B S P?
Dobra.
E, Boże, B S P.
No, zaraz będę... Na drugi drop ten biorę.
Je... Mhm. Ja mam czujnik pulsu.
Możesz w sumie puścić te B S P. O, lecimy na nich?
O! Ta, ta.
To czekaj, wyląduję tu na górce bardziej.
O, do sklepu podbiegli. Zrzutce kupili. Dawaj, to jest idealny moment, stary.
Tak. Kurde, jestem daleko. czterdzieści metrów, <laughs> to dużo.
zero ma jeden. Drugi uciekł do budynku. Leży jeden.
Okej, okej. Patrzę na tego. Leży budynek.
Self-revive ma, tak?
Nie, leży, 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 leży.
O, okej.
O, trofi jest, git.
Okay. To.
Trzeba kupić kewy. Kup kewy w sklepie.
Czekaj, bo, bo jeszcze tamtego nie zlutowałem, wiesz? Może on miał kewy?
Dobra. Trofi miał, to możesz wziąć.
Nie, nie miał nic. Ja mam cztery kewy, to ci rzucam jednego. Boże, nie to.
A masz y, w ekwipunku trofi albo cisza, albo coś?
Mam trofi.
Dobra. Helka leci blisko.
Widzę, widzę.
Coś dostali, ale ciężko będzie.
No.
No to idę po te kewy.
Helka. Helka, to chyba ta, co ją obijaliśmy.
Dawaj ten na niebieski znacznik tam po typu. O, biegnie, biegnie, biegnie. Po kewie, po kewie mocno.
Mhm. O, drugi.
Tam jest drugi obok.
Leży.
Okej. Idę po tego w domku. Ale mnie obił. Po kewie mnie obił. Ta druga ekipa dalej.
Jeszcze...
Ta, druga ekipa.
Tak, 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 druga ekipa, uważaj.
Dawaj, dawaj tego w domku dojdziemy, to nas jest dwóch. O kurde, druga ekipa.
Leży, leży. O, drugi jeszcze. Leży.
Będę ciężko. No, wyjeba. Tu jest gościu. Najsik. Miałeś nie, strefa jest. Uciekają tam. Ja zrobię gułag.
A, bez szans.
Strefa? Czy gościu?
No, no, bo mi się życie nie zre... Nie wiesz, nie ten.
Ta, nie regenerowało.
Strefa, strefa. Możesz mówić, no.
Dobra. Ty nie widzę go. A, prawa, prawa, prawa.
Dobra, leży. <clears throat>
Ale to, co bardzo denerwuje w tej gierce, to jest korona na szpitalu albo stadionie.
Tak, tak. Nie da się nic zrobić wtedy faktycznie.
No.
Muszę pododawać, wiesz, takie linki na wysokich budynkach, żeby dało się po prostu wejść.
No liany coś takiego, nie?
No.
Kurde. Wziąłbym do posażenia, ale wtedy bym chciał R P G-iem grać. Trudno.
<clears throat>
Kurwa, jak dropa dało.
No, śmieszne.
Teraz ammo znaleźć. Można lupę na rewie B S P zrobić.
No, myślę, że tak trzeba, no. Też ammo nie mamy.
Albo nawet ammo nie ma, kewów, nic nie ma.
No. <clears throat> Hmm.
Korona tam jest, można też koronę coś próbować.
Mhm.
Obok lupy idealnie. Coś siedzi gościu, kampi. Strzela się z kimś. Ta, u góry jest typek.
Tak, widzę, widzę, widzę. O.
Jeden leży.
Nice, nice.
Tu u góry jak coś. Wali w koronę.
Mhm, mhm.
Daj koronę pierw.
Tylko żebyśmy w plecy z tej góry nie dostali zaraz, jak się podniosą.
No. O.
O. Obiegam go, wiesz?
Dostał po kewie. Drugi team przyszedł.
Le- leży korona.
Koronę zabiłem. Tak. Ten drugi team. O kurde, dojechali mnie. Najsik.
Oj, oj, oj. Head glitch.
O, tu jest kilka gości.
Ja do ciebie przejdę z tą ciężarówką. Idzie gość jakiś. Tak, jest tutaj gdzieś. O kurwa, dostaję strzał od tego.
No nie. Mo- mogliśmy się bliżej tego schować.
Aj. Masz kaski dużo. Tylko gdzie jest sklepik? Możesz się cofnąć na ten sklepik. Chociaż widzę, że ten typ cię dojeżdżał z góry. Tu bez skał.
Wiesz co?
Tu też masz sklepik.
O.
Go na sklepik olać chyba.
Muszę go odpuścić, bo nie mam kewów.
No, no dwa strzały jesteś.
On mnie goni chyba, nie?
<laughs> No, oj.
Oh my god.
O! Jeden hit. Jeszcze drugi biegnie. Na silos chyba wejdzie gościu.
Nie! Tu, tutaj pobiegł, tutaj.
Pojebany. O! Powalony.
Nice.
Leży.
Czekaj, bo ja chyba ten Jeden.
Plecy, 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 plecy. Plecy. Po kewie.
Aj, Oreo, Oreo.
Gold Jug.
Śmieć. Dobra, ja ten.
W sumie to ja wejdę do środka i zrewować. Góra jesteś? Okay.
Może ja polecę na Recona, co?
Pozwólć mnie zrewować. Zrewuj mnie.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź, Luigi. No, dawaj.
Ląduję.
No.
Tu jest typ.
No.
Tu, na dole, na dole, na dole.
Czekaj.
Dobra.
Rewuję cię, rewuję cię.
No, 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 daj.
Jeszcze jeden!
Od
Dobra, dobra.
Szybko, szybko, dobija mnie, dobija mnie.
razu raz, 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 raz. Leży. Leczę.
I jeszcze jeden typ tam lądował na pewno.
Ta, leci, leci, leci gość.
Spokojnie, to ja. Poszedł jakiś flash.
Nie widać nikogo.
Co się tu dzieje? Nie wiem.
To jest.
A ktoś lądował tutaj.
Czekaj.
A, stop.
Ej, nie można U A V podnieść.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
O nie. Dawaj, dawaj.
Kapi w tym sam, sam, sam tam jest.
Uciekł. Z dołu, z dołu strzelają.
No. Gońcie tak.
Obiega. O.
Rzuć kasę Luigiemu. Rzuć, rzuć kasę Luigiemu.
No, gdzie ty jesteś tam?
Masz, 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 masz. Jeszcze, jeszcze masz.
Ja ląduję.
Tu, tu jest typ.
Nice.
Z dołu, z dołu, z dołu strzelają.
Na dole.
O kurwa!
Cały team, cały team, cały team.
Mam coś na op.
Jaka obsrany jest ten shotgun! Jaki on jest obsrany.
Ja spierdalam, stąd nie mam nic.
Ajajaj, jeszcze.
Chodźcie na tą flagę, zróbmy tą flagę.
Dobra, ile tam zostało?
Wracanisko.
No blisko. Kawy na tym budynku. Komiś. Tam jest sklep.
Na nas.
Skrzynkę zamówić, to kupić.
Mm.
Albo znaleźć.
Może oni trzy B S P odpalili, to oni może.
Mi się tak wydaje.
Ja mam ducha.
Ja nie mam.
Co?
Ja nie mam ducha. Gram z przesadą.
O, Kevik.
Masz kawa, rzucam.
No.
Tu.
Ej, są tu obok.
No właśnie, na nich idziemy.
Ci są na sklepie.
No go, go, go na nich. Chodź na budynek.
Masz coś do M-ki?
Nie.
Właśnie, dobra, dobra, dobra. Ej, wychodzimy na dach?
Tak.
No właśnie idę, ten najwyższy. Oni na most chyba wchodzą. O, teraz mam domki. Znowu się wrócili. Pewnie jeden na sklep poszedł i...
Czekaj, ja to zlutuję tylko.
Okej. Na dachu jest gościek?
O, widzę, widzę, widzę.
Po kewie?
Kurde, uciekł tam.
Na dachu po kewie był. Sam, sam. Na ten dach.
No jest.
Nie ma mamo demki.
Leży.
Tutaj jest typ.
Jednego dobiłem. Ej, strefa!
Ja nie ma...
Przebiega, przebiega, przebiega.
Strefa, strefa.
Ja nie mam w ogóle ammo, panowie. W ogóle.
Ja też nie mam.
Zero, zero, zero.
Mam dwadzieścia. Po kewie.
O, dostałem snajpę. Dostałem snajpą. Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu. Puść.
Dobra.
Czekaj.
<laughs> Jak se lecisz, kurwa.
No, <laughs> stary, slow. I dostałem z lewej snajpą, wiesz?
Ej, tu są. Oni muszą stąd iść zaraz.
No. E, wy...
Kasę mamy, kasę. Na sklepik? Idę po skrzynkę za ammo i kewy.
No dobra.
Idę z tobą. Tu były typy.
No, okej. Skrzynka za ammo i kewy biorę. Tam mam kewy.
No dobra, i podbijaj.
No, idę do ciebie na górę.
Skąd ja kurwa? E, furgon. Ej, oni tam zginą.
No.
Z której strony polecą? Z lewej.
Jadą, jadą, jadą. Masz ammo, masz ammo.
Lewej na mnie.
Rzucam.
Dobra, dobra. Tylko, wiesz co, chcę... Ty, oni zginęli chyba.
Ta.
No, chyba się dali.
Chyba padli. E, Kewy jakbyś mógł rzucić.
Gdzie? Ta, rzucam. Raz, dwa, trzy.
Okay. E, przejechali.
Tu na lewo są.
Przejechali.
Jadą, ja, walcie!
Plecy, plecy, plecy! Stąd.
Dobra.
A to auto zostawiamy? Objeżdżają nas.
Tak, tak, tak.
Wyszli, wyszli. Idzie gość. Obity? Po kawie. Mało ma.
Kurwa. Wszedł do środka. Dojeżdżasz?
Tutaj typ, na dole, na dole.
Zejdź, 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 Kasper. Ja wjeżdżam.
Leży, leży.
Wipe był.
Jest, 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 przeszedł, przeszedł na prawo.
Po kawie, po kawie.
Leży?
Na samym końcu jest.
Dobiłeś?
Teraz tak.
Dobra, małkę wy?
Tu, tutaj był typ, ej, ej, uważajcie.
Ma, wszystko ma.
Jest, zostaje, zostaje z lewej. Leczę się, leczę się.
Leży, leży tam, w środku.
Dobra, dobra.
Wysypał się, wysypał.
Dobra, chyba wszyscy, chyba wszyscy.
Mhm.
Mamy kupę kaski. Tu kawy było ammo, wszystko.
Jeszcze, dobra, jest wszystko git.
O, wyszła, wyszła. A bierzemy full gun i jedziemy, nie? O!
A, skąd?
Tu, tu. Oznaczony.
Okej.
Dostał, dużo, po kawie.
Nie widzę.
Jadę, jadę autem na blisko.
Wjeżdżam.
No ja podjeżdżam od, od boku, wyjdźcie z buta.
Dobra, chodź, chodź.
Tam dwa teamy się biją.
Przeskakujemy? Przez płot, czy nie?
Tu, w środku, w środku, w środku.
Tak.
W tym budynku. Zleciał gościu. Leży, leży jeden.
Leżą? Nice.
Tak.
Tak, gościu zleciał na hangar. Na hangar gościu zleciał.
Dobra, dobra. Maskę sobie wezmę.
Czyli z tyłu.
Tu jest, tu jest, tu jest, za, na ciężarówce.
Okay.
A, widzę, widzę.
Leży.
Plecy, plecy, plecy!
Jest. Par może, par może. Leczę się.
Tak, na hangar.
Leczę się.
Dostał.
Kruger.
Na hangarze, musi wybiegać.
O kurwa, wybuchło serio teraz.
Gdzie jest ten typ stąd?
Tu jest gość. Leży.
Tu jest typ, tu jest typ.
Snajpa dostałem, Luci, lecz, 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 szybko. Póki strefa i nie, nie doszła, no, dawaj.
No, dawaj. A, został. Dobra, dobra, dobra.
Klikaj, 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 klikaj. No.
Masz maskę?
Nie mam, nie mam. Lecimy autem, wsiadaj do auta. Na wstecznym, elo. Ten gościu do nas celuje.
Tu jest typ, tu jest typ.
Walcie go, tego. Dobra. Leżą, leżą.
Nice, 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 nice.
Nice. Pasowałoby po nich polecieć.
Tak.
Dobra, ja pojadę po ity.
Chyba. Dobra, ja mam maskę.
Ja nie mam, ale i tak spróbuję wziąć.
To wyskakuj. O kurwa, poszła.
Dobra.
<laughs>
Siedzę. Git.
O, dostałem. Z lewej gdzieś.
Korona, korona przez okno, przez ulicę biegnie. Wie, zwierzę do nich strzela. Dobra, to wysiądźmy sobie.
Skakuje, wyskakuje. Tutaj jest typ. Korona wbiegła tam do środka.
Mhm. Nie ma tu gdzieś sklepu?
Koronę trzeba dojechać. I sklep jest na koronie.
O. Tylko tak na otwartym, kurwa, nie lubię.
Pierw sklepik, pierw sklepik.
No, no, ja sobie kewy muszę kupić.
Oni, o, ta korona musi wybiegać stamtąd. Skampię się na nie.
Tak, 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 ale chodźmy sklep najpierw może. O, jest, jest.
A ja, ja sobie poradzę sam.
Ej, korona, korona.
Wyskoczył, wyskoczył.
Jest jeszcze?
Drugi.
Mara, Mara, leży?
Para leży.
Nice, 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 leżą.
Nice.
Nice, nice.
Z wieży skakać muszą. Patrzcie na wieżę. Na wieżę patrzcie.
O, ktoś strzela snajpa z pleców, snajpa z pleców.
Muszą skakać. Dobra.
Ej, podnieście się przy mnie.
Y, Podnieś się! Tak.
Leży? I na mnie, na mnie, na mnie. W środku, w środku, wszedł na górę, wszedł na górę, podnosi się.
Dostali, leżą.
Nice, nice.
Nice.
Ja się tam respię, ja się tam respię.
Sklepik.
Dawaj. Słuchajcie, bo do nas z pleców też strzelali.
Tak, sklepik szybko. Testa do samorewów, kewy. Macie kasę, bo ja mam <laughs> trzydzieści koła. Macie po pięć ka każdemu rzucam.
No, ja sobie... Dobra, i tam podbijam.
No. Każdemu rzucam po pięć ka. Albo więcej macie.
Nową bezpieczną... Pozostało dwudziestu pięciu, jak na razie dobra robota.
P S P odpalę.
O kurwa, przy, y, lecą.
Odpaliłem, odpaliłem, odpaliłem.
Ląduje, ląduje typ.
Patrzcie mi plecy, no są w środku tutaj.
To w tym budynku, no.
Ja tu wchodzę pod sklep. Rzuć mi hajs, Kasper.
O kurwa. Wypierdolił mnie prawie.
Kurwa.
Help, help.
Idziemy.
No, jestem w budynku.
Typ tutaj ląd... Spadł.
Lotnik, za, zatuję.
Leżą, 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 leżą.
Nice. Idealnie.
O.
To yy, masz lujcie kasę, jeszcze kup sobie coś. Star...
Dobra, chodźmy tam.
Tu mamy gości na niebieskim. Snipe, snipe.
O, po prawej, po prawej, no.
Na blisko, no, na blisko.
Obity, obity mocno, nie ma kewa.
Kewy.
Leży, leży drugi. Za,
Ja już za murek.
W środku, w środku.
za, za budynkiem jest.
Ja muszę się zleczyć, ja muszę się leczyć.
Ja za... Dobra, lećcie się, ja za murkiem coveruję.
Leży.
Wipe, nice, nice. Dobra. To wbijamy do strefy teraz. B S P jakieś mamy?
E, nie, ja mam airstrike'a.
Ale ja, ja też mam. Ja mam ten nalot z... To jest samo.
Uważajmy tu na górę.
No, będą kampić na tym sklepie, na pewno.
O kurwa, tro.
Później,
Ej,
Jeden leci?
później. Pierwszy, pierwszy.
ej, widać teamy. Ej, tu jest team i tu jest team. Ej, ej, podchodzą, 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 wszyscy.
Trzeba gości tych zahaczyć. Idą, idą, idą. Tam jest z boku.
No.
Leży.
Po armorze, po armorze?
Dobity.
Nie odpuszczaj.
Pamię...
Pola, Polaki to są, do chuja powiedział. Dawaj.
Ja poszedłem, poszedł airstrike, poszedł airstrike tam.
Leży drugi. Dobra.
Nice.
Dobra, dobity.
Nice. Ostatni w tym domku. Ostatni w tym domku.
Uważajcie plecy, uważajcie plecy.
Tak, tak, uważajcie plecy, no.
Tam jest w tym domku.
Dobra, to i jebać go, patrzcie plecy.
Wyszedł, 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 wyszedł. Na most poszedł.
Mhm.
Tak, na moście.
To jest dziwne.
A, widzę go, tu jest.
Ucieka.
Leży.
Leży? Git.
Tak, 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 tak.
Trzy
Plecy,
Dobra, chodźcie od
teamy.
plecy.
lewej, od lewej bardziej.
Trzy teamy.
I tu są dwa teamy jeszcze.
No. Dwa to dwa.
Bo dwa loadouty zeszły oprócz naszego.
Okej, jesteśmy w środku.
Jesteś w pierwszej piątce.
Wypatrujcie ruchu.
A ostatni team został. Dwie osoby.
To oni byli chyba gdzieś tutaj przy tym zrzucie, tak mi się wydaje.
E, bo tu był ich zrzut gdzieś, nie?
No.
Boję się, że oni mogą być, wiesz gdzie, w tych domkach.
Ja tam wolę nie iść dlatego.
No. Mogą tu wszędzie być. Grajmy spokojnie, co?
Mamy wszystko, więc.
Grajmy spokojnie. Każdy z nas ma self-revive'a, więc...
No właśnie.
Nie biegnij tam sam, Paweł.
Nie, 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 jestem po prostu przy skale, żeby mi od góry nie wzięli, wiesz? Patrzę O S P, bo tam lubią chodzić, patrzeć.
Ja myślę, że oni są tutaj na tych budynkach, tutaj. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, ale nie wiem.
No, tam gdzie
Mogą być też równie dobrze tu. Nie, tam już nie mogą być, bo jest strefa.
No, będą na tych budynkach.
No, będę go nokawić.
Dobra, ja podejdę tutaj.
Olej.
O!
Mamy strefę. Na górę, na górę, na górę.
Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Chodźcie na niebieski. Gdzieś tu, nie?
Przemieszczam się tu. Odwołuję ostatni komunikat.
Dobra. A może są w tym budynku jeszcze? W tym.
W tej budzie?
No, mogło być.
Zmieniam pozycję.
Sprawdzam tu pod skałami, żeby...
Zignoruj ostatni komunikat.
Nie, muszą być w tym żółtym albo gdzieś w tych okolicach.
Czy wy słyszycie?
Nie wiem.
Psa. O kurwa, dostałem snajpę. Gdzie, gdzieś tutaj. Gdzieś tu są. Ja się podniósł sam.
Mhm, dobra.
Gdzieś się zużyję tego samego.
Dobra.
No to czekamy.
Chyba gdzieś na blisko byli, bo... To nie było daleko.
Albo na drzewie gdzieś.
To od razu heada spawnu by.
Ja nie widziałem nigdzie tej...
Ale to nie...
Mi się wydaje, że w tej budce.
błysku.
W tej
Zmieniam
Jest, jest, jest!
budce mogą.
W wódce, w wódce, tak, tak, tak.
No, tak. Strajka puszczam, może przejdzie przez...
Zbity shield, zbity shield, zbity shield.
Okej.
Nie do...
Dostał?
Nie, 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 nie.
Można...
Zamknęli drzwi.
Tam jest ich dwóch, tam jest ich dwóch, nie?
No tak.
Czekaj, flesza i te czwórki spróbuję rzucić, jak coś coverujcie.
Nie no, oni muszą, oni... Czekaj.
Otworzyć ci drzwi?
Ja sam otworzę.
Wyszedł! Leży. W środku jest drugi.
Leżą. Gdzie?
No i nice.
No i elegancko.
O, a ja ich skanowałem przez tą ścianę, bo z Bruena <laughs> się da. O, dwanaście, trzynaście, sześć.